Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludów i wypytywał ich, gdzie się ma narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichszy spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam, wypytajcie starannie o dziecię, a gdy go znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu, zobaczyli dziecię z matką jego Maryją, padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie. Przeżywamy bardzo ważną uroczystość objawienia Pańskiego. Nie wiem, czy wiecie, ale pierwsi chrześcijanie nie tyle w liturgii Kościoła na początku celebrowali narodzenie Pana Jezusa, tylko właśnie przede wszystkim tajemnicę objawienia się Boga, objawienie Pańskie. I to jest jakoś coś, co w pierwszym rzędzie uderzyło mnie w dzisiejszej liturgii i też w dzisiejszych słowach. Na początku tej mszy świętej, w kolekcie, tej modlitwie takiej pomódlmy się, modliliśmy się tak: Boże, Ty w dniu dzisiejszym za przewodem gwiazdy objawiłeś swojego jednorodzonego Syna poganom.
Zobaczcie, święty Paweł w tym fragmencie do Efezjan jest wzruszony, poruszony, można by powiedzieć, jest podekscytowany w taki dobry sposób tym, że Bóg objawia się wszystkim ludziom, także poganom. Pamiętajcie, że dla pierwszych chrześcijan, szczególnie dla tego ze środowiska żydowskiego, wiernymi, wierzącymi byli tylko Żydzi, tylko naród wybrany, bo poza narodem wybranym nikt nie dostał objawienia. I święty Paweł, zobaczcie, dzisiaj mówi tak. Słyszeliście przecież o udzieleniu mi przez Boga tej łaski danej dla was. No bo on głosi już do Greków. Efes, Efes, Korynt, Tesaloniki, no to właśnie on idzie do ludzi spoza narodu wybranego. Nigdy tego nie było do tej pory. Prorocy nigdy nie byli posłani wcześniej do żadnych ludów pogańskich, tylko do narodu wybranego. Nawet Jezus o sobie powie w działalności, że ja przyszedłem do synów Izraela nade wszystko, a później dalej objawienie ma się rozchodzić po świecie już przez Kościół. I Paweł mówi tak: słyszeliście o tej łasce, którą mi Bóg dał, mianowicie, że przez objawienie oznajmiona mi została ta tajemnica. Ona wcześniej nie była oznajmiona ludziom w poprzednich pokoleniach. Tak jak teraz została objawiona przez Ducha świętym Jego apostołom i prorokom. To znaczy, że poganie już są współdziedzicami, współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie. Paweł mówi tak do tych pogan, czyli do wszystkich spoza narodu wybranego. To jest wielka łaska, że wy macie udział w tym objawieniu się Boga. Że Bóg nie przyszedł już tylko do narodu wybranego, ale przyszedł do was wszystkich. Nawet o dziwo, jakbyśmy, jakbyśmy czytali świętego Pawła, Dzieje apostolskie, to będzie jego wielki ból. Nawet o dziwo, to ci, do których przede wszystkim przyszedł naród wybrany, go w większości nie przyjmie, odrzuci. Tego, na którego niby czekali, czekali tysiące lat, prorocy zapowiadali, a jak przyszedł, to go zabili. I mówi, to jest tajemnica, prawda? Zresztą ją dzisiaj widzimy. Idą gdzieś poganie ze wschodu, Mówi się, że przeszli jakieś tysiąc kilometrów, że mogli przejść tyle. Zakłada się, że gdzieś szli właśnie z terenów gdzieś Persji. Ci idą tysiąc kilometrów, a zobaczcie, Herod, który jak usłyszał, od razu wie, o co chodzi, bo mówi, zwołuje arcykapłanów uczonych w piśmie, zwołuje ich i mówi, powiedzcie, gdzie się ma narodzić Mesjasz. Czyli on od razu wyczuł, za czym idą ci, ci mędrcy, poganie. I oni idą tysiąc kilometrów, a Jerozolima, która jest oddalona od Betlejem paręnaście czy tam parędziesiąt kilometrów, się nie rusza, nikt nie idzie. I Herod został, i teolodzy zostali, uczeni w piśmie, i arcykapłani, wszyscy zostali. I to jest ta tajemnica dzisiejszego dnia, że Bóg przyszedł do wszystkich ludzi i objawia się wszystkim już ludziom. Każdy może przyjść do Niego. Ale właśnie jest ta tajemnica objawienia. Bóg się objawia. Kochani, tym się różni nasza wiara od przeróżnych innych religii. Jeszcze jest judaizm, który też się do takich religii zalicza, że nasza religia jest objawiona. Czyli my nie wierzymy w Boga, którego sobie wymyślamy, my nie wierzymy w mitologię, my sobie nie tworzymy bogów, tylko wierzymy w Boga, który się objawia. To jest religia objawiona. To jest bardzo duża różnica. Wszyscy ludzie mają jakąś intuicję Boga w większości. Przez całe lata ludzie mieli intuicję, że jest Bóg, ale sobie tego Boga na różne sposoby wyobrażali i różnie tego Boga widzieli. Ale nam się Bóg objawia. I kiedy, wiecie, czy myślałem o tym objawieniu, to sobie od razu przypomniałem list do Hebrajczyków i autor tam zaraz we wstępie, w tak zwanym prologu, pisze takie znamienne zdanie. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców naszych przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Autor do Hebrajczyków mówi przede wszystkim o tym, że Bóg zaczął się objawiać w dawnych czasach narodowi wybranemu, Abrahamowi, później patriarchom, później Mojżeszowi, później przez proroków przychodzi raz po raz i mówi im o sobie.
Ale w ostatecznych dniach, kochani, żyjemy w czasach ostatecznych. Od dwóch tysięcy lat żyjemy w czasach ostatecznych, bo już nie będzie nowego objawienia. Już nic więcej Pan Bóg do nas mówił nie będzie. Wszystko powiedział w swoim Synu. Wszystko już Bóg powiedział, co jest nam potrzebne do zbawienia. I w tych ostatecznych dniach mówi autor do Hebrajczyków, Bóg przemówił do nas przez swojego Syna. Na różne sposoby wielokrotnie Bóg przemawia. On tutaj nawiązuje przede wszystkim do tego objawienia w narodzie wybranym, ale kochani, mówi się w Kościele, w tradycji mówi się, że Bóg te różne sposoby, to Bóg przemawia w pierwszy sposób do wszystkich ludzi, Bóg przemawia przez stworzenie. To jest pierwsza księga objawienia. I ludzie, którzy mają serca otwarte, serca szczere i szukające prawdy, patrząc na świat, na jego piękno, na jego też potęgę, na jego też pewną nieogarnioność jednak przez ten, ludzie widzieli w tym dzieło Boga. To jest pierwsza księga, która mówi o Bogu. Trochę trudna jest, z jednej strony prosta, a z drugiej strony jest trudna do odkrycia w tej księdze Pana Boga. Sobór Watykański drugi mówił, że człowiek tylko posługując się naturalnym rozumem, bez wiary, bez Pisma Świętego, patrząc na świat, w tej księdze stworzenia może odkryć istnienie Boga. Patrząc na świat, człowiek mówi, no nie, no to ktoś stworzył i mówi, jest coś więcej, jest Bóg. I dalej Sobór Watykański mówi tak, i może odkryć po pierwsze istnienie Boga, że Bóg jest, i może odkryć niektóre przymioty Pana Boga, jakby niektóre Jego atrybuty, ale nie wszystkie. Ale słuchajcie, to jest za mało odkryć, że Bóg jest. Niestety to jest smutna prawda o wielu, o wielu chrześcijanach, dla których wiara sprowadza się tak naprawdę do stwierdzenia tego, jest Bóg. No ale to w pewnym sensie cała Afryka wierzy, że jest Bóg. Afrykańczycy, z tego co mi wiadomo, śmieją się z Europejczyków, z białych, że nie wierzą w Boga. Dla nich to jest absurdalne, że można w Boga nie wierzyć. Cała Afryka wierzy, że jest Bóg.
Ale kochani, jaki ten Bóg jest? Że ten Bóg jest tak dobry, tak miłosierny, że przychodzi do najmniejszych, że ten wszechmocny Bóg przychodzi jako maleństwo, jako człowiek, że ten Bóg złoży siebie w ofierze za to, żeby nas ocalić, żeby nas zbawić, to jest prawda niewiarygodna, do której nie można dojść już drogą rozumu. I zobaczcie, to słowo dzisiaj nam mówi z jednej strony o, o tym, że Bóg się objawia, ale z drugiej strony też pokazuje ludzi, zwłaszcza tych mędrców, którzy szukają prawdy, szczerze szukają, mają otwarty rozum i serce. Zdaje się, że szukają nie tylko prawdy, ale i Boga, bo patrzą na naturalne zjawiska, ta gwiazda i to ich podążanie to jest właśnie głównie to podążanie drogą rozumu. I tą gwiazdę można zinterpretować różnie, a oni musieli też mieć chyba jakąś znajomość pism hebrajskich, prawdopodobnie mieli do czynienia też z jakimiś czytaniami właśnie pewnych proroków. W każdym razie patrząc na dary, między innymi kadzidło, kadzidło się ofiaruje Bogu. To oni uwierzyli, złoto się przynosi królowi. Leon Wielki mówił, że złoto jest dla króla, kadzidło jest dla Boga. Że oni w tej gwieździe widzieli, że narodził się jakiś niezwykły człowiek, który będzie królem, panem, a zarazem ma jakieś nadludzkie, nad, nadprzyrodzone właściwości. No i idą za tym rozumem, idą te tysiąc setki kilometrów. I zobaczcie, ale w którymś momencie rozum jakby nie wystarcza. Ta gwiazda im jakby znika. Kochani, jak nas dorwie nowotwór i wszystko boli, jak się nam zacznie walić świat, to nie wystarczy rozum na udzielenie odpowiedzi, po co to wszystko jest, po co jest to moje życie, dlaczego mnie to spotyka. Nie wystarczy rozum. Ja rozumem nie ogarnę tego, co do końca mnie czeka po śmierci. Ja tego nie zrozumiem. I potrzebne jest objawienie, słowo. I oni rozumnie idą do króla, pytają, gdzie się narodzi nowy król. A oni sięgają do Pisma Świętego, do Słowa. Słowo mówi, że w Betlejem. Kochani, papież Benedykt szesnasty powiedział w dwa tysiące ósmym roku w kazaniu, że ta gwiazda jest też symbolem Słowa Bożego i Ewangelii.
Gwiazda, która wskazała drogę mędrcom, spełniła swoje, swoją funkcję, zatrzymując się nad żłóbkiem. Ale i duchowe światło, które wciąż jest obecne w Ewangelii, to słowo, które nie jest niczym innym jak odzwierciedleniem Chrystusa, prawdziwego człowieka i prawdziwego Boga. To słowo jest w sposób autorytatywny powtarzane przez Kościół każdemu dobrze usposobionemu człowiekowi. Proszę zwrócić uwagę na te sformułowania papieża. To słowo jest głoszone każdemu człowiekowi, zwłaszcza dobrze usposobionemu. Nie każdy chce słuchać słowa. Nie każdy chce słuchać tego, co mówi Bóg. I to jest, kochani, ważna też jakaś nauka dla nas dzi- dzisiaj. Bóg się objawia, ale przychodzi zwłaszcza do tych, którzy szukają Boga, szukają prawdy. Tak naprawdę nasze życie jest tutaj już na ziemi, powinno być nieustannym poznawaniem Pana Boga. Czasami wielu ludzi mówi tak: nie troszczyłem się o rozwój swojej wiary. Nic nie robiłem dla swojej wiary, ale o co tu, kochani, chodzi? Jakby wiara, wiara nie jest celem sama w sobie. Pamiętajmy, co święty Paweł w liście do Koryntian mówi. Teraz są te trzy: wiara, nadzieja i miłość, z nich najważniejsza jest miłość. Kochani, kiedyś wiara się skończy. Kiedyś się wiara skończy. Bo jak tylko umrzesz, zobaczysz Boga twarzą w twarz, już nie będzie wiary. Już będziesz miał widzenie. Wiara się skończy. Kochani, to, o co my powinniśmy się troszczyć, to jest poznawanie Boga, który się objawia, który przychodzi do człowieka nieustannie, który mówi. Od wieków mówił na różne sposoby. To objawienie zostało nam spisane i najprostszym, kochani, jednym z najważniejszych źródeł poznania Boga prawdziwego, jedynego jest to Słowo. Jeżeli, kochani, nie słucham, jeżeli nie słucham Słowa, rozum mi nie wystarczy do poznania Boga. Jeżeli będę tylko siedział na swoim rozumie, a jeszcze zaokraszonym tradycją, to ja se za chwilę zacznę tworzyć mitologię. Będę niby mówił o Jezusie Chrystusie, ale to będzie taki Jezus Chrystus, który nie ma nic wspólnego z tym, który się objawił. Z tym, o którym mówi mi Ewangelia.
I ja sobie za chwilę zacznę tworzyć swoją mitologię. Ja mogę przychodzić nawet do kościoła i mówić, że jestem chrześcijaninem, ale jakby tak popatrzeć, porozmawiać, to się <laughs> może okazać, że ja gdzieś tak naprawdę w praktyce jestem heretykiem. Że ja w ogóle wierzę w jakieś, no mitologię, sobie zaczynam wymyślać religię. Czytaliśmy dwudziestego trzeciego, przyniosłem wam ten tekst, bo nas bardzo dotknął, braci, w liturgii godzin, którą odmawiają księża, zakonnicy w godzinie czytań, tuż przed Wigilią, dwudziestego trzeciego grudnia był fragment traktatu świętego Hipolita, jednego z ważnych starożytnych ojców Kościoła. I święty Hipolit, posłuchajcie, bardzo nas to dotknęło, ten fragment, mówi tak: bracia, jest tylko jeden Bóg, a poznajemy Go nie skąd inąd, jak z Pisma Świętego. Cokolwiek więc Ono głosi, w to powinniśmy wierzyć i cokolwiek uczy, to przyjąć. Mamy tak wierzyć w Ojca, jak On chce, aby weń wierzono, i tak wysławiać Syna, jak chce, aby Go sławiono, i tak przyjąć Ducha Świętego, jak On nam się chce dać. Nie godzi się iść za własnym pragnieniem i własnym rozumieniem, ani też przeinaczyć tego, co od Boga pochodzi, ale pojmować Jego naukę tak, jak On zechciał podać w Piśmie Świętym. Kochani, jest takie niebezpieczeństwo w naszym życiu, że jeżeli nie będę poznawał Boga, to zacznę, i to jest problem wielu z nas, nawet jak się jest w zakonie, to można mieć wynaturzony obraz, przeinaczony obraz Pana Boga. Taki miał chyba Herod. Jeżeli się nie poznaje Boga tak, jak się objawia, to, kochani, będziemy sobie tworzyć Boga na swój obraz i swoje podobieństwo. Będziemy sobie Boga wyobrażać tak, jak my jesteśmy, jacy my jesteśmy i jakie mamy doświadczenie. I wtedy jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że po pierwsze będziemy się Boga bać. Bóg nas będzie przerażał. Bóg będzie wzbudzał nas lęk. Albo że mnie pokaże, albo że zabierze mi coś, albo że nie chce mojego szczęścia. To wtedy będę od takiego Boga uciekał. Będę takiego Boga unikał. Albo jeżeli dalej nie będę poznawał Boga tak, jak On chce i sobie będę Boga wymyślał, to jest takie niebezpieczeństwo, że stworzę sobie takiego Boga, żeby służył moim wizjom i moim jakby zapatrywaniom na świat, żeby realizował moje interesy.
Trzeba wsłuchiwać się w Boga, który do nas mówi, patrzeć na Jezusa, w którym jest pełnia objawienia. Bóg do nas przychodzi. No i kochani, mówię wam, że Bóg się nam objawia, Bóg do nas mówi. Pytanie, czy Go słuchamy, czy Go poznajemy, ale ostatecznie jest takie pytanie, czy ja pójdę do Niego, podejdę do Niego jak ci mędrcy, oddam Mu pokłon, zawierzę Mu swoje życie, czy zostanę w domu, przejęty lękiem, swoimi światami, tak jak to zrobił Herod i cała Jerozolima. Kochani, skoro tutaj jesteśmy, otwórzmy swoje serca na Boga, który się nam objawia, który do nas przychodzi, pełen miłości, aby tak naprawdę dać nam swoje dary. Amen.